Jezus mówił ludowi: czy po to wnosi się światło, by je umieścić pod korcem lub pod łóżkiem? Czy nie po to, żeby je umieścić na świeczniku? Nie ma bowiem nic ukrytego, co by nie miało wyjść na jaw. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. I mówił im: baczcie na to, czego słuchacie. Taką samą miarą, jaką wy mierzycie, odmierzą wam i jeszcze wam dołożą. Bo kto ma, temu będzie dodane, a kto nie ma, pozbawią go nawet tego, co ma. Oto słowo Pańskie.
Dzisiaj, bracia, usłyszeliśmy piękne słowo, słowo dobrej nowiny, bo autor listu do Hebrajczyków mówi nam, mamy pewność, że wejdziemy do miejsca świętego przez krew Jezusa. Mamy pewność. Co to za pewność? To jest pewność, którą Duch Święty pisze w naszych sercach. I ta pewność nazywa się nadzieją chrześcijańską. To jest dar, jedna z trzech cnót teologalnych, młodsza siostra wiary, którą otrzymaliśmy na Chrzcie Świętym. Ona jest darem Boga i przez nią Bóg łączy nas ze sobą, a my łączymy się z Nim. Zresztą dalej mówi również w tymże fragmencie: trzymajmy się niewzruszenie nadziei, którą wyznajemy, bo godny jest zaufania ten, który dał obietnicę. Ta pewność jest nadzieją, której mamy się mocno trzymać. Człowiek ma różne nadzieje w swoim życiu, mniejsze i większe, dobre i mniej dobre. Niektóre się spełniają, inne się nie wypełniają. Po prostu takie jest życie. Ale te wszystkie nadzieje, nawet jeśli są dobre i godne pochwały, to mają sens, jeśli są kierowane przez jedną wielką nadzieję, o której dzisiaj jest mowa w tym słowie. Nadzieję, że wejdziemy do miejsca świętego. Bo to w istocie jest sens i cel każdego życia ludzkiego.
Spotkać się z tym, od którego wyszliśmy i do którego zmierzamy. Sam Pan Jezus nam tę gwarancję daje, zresztą mówi nam: niech się nie trwoży wasze serce. Idę przygotować wam miejsce. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. To właśnie On przez krew swoją daje nam tę pewność, że wejdziemy do miejsca świętego. I jak mówi święty Paweł, i to jest hasło obecnego roku jubileuszowego, nadzieja zawieść nie może. Nadzieja zawieść nie może, ponieważ miłość Boża jest rozlana w sercach naszych przez Ducha Świętego. Ale również i ta nadzieja, którą żywimy, którą Duch Święty w nas podtrzymuje, domaga się naszej współpracy. Mówi tutaj nam to czytanie, On, czyli Chrystus, zapoczątkował drogę nową i żywą przez zasłonę, to jest przez ciało swoje. To jest, co to, co to jest ta zasłona, którą jest Jego ciało? Oczywiście przede wszystkim Jego ciało, które przyjął z Maryi Dziewicy, przez które dokonał naszego zbawienia. Ale dla nas dzisiaj to jest również ciało, które spożywamy. To jest Jego ciało. Istnieje związek między Jego ciałem historycznym, między ciałem uwielbionym w niebie i ciałem eucharystycznym, które tworzy z, z nas jedno ciało, mianowicie Kościół Święty. To jest zasłona, bo oczywiście pod zasłoną chleba i wina spożywamy Jego samego, On nam daje swoje, swoje życie. Tutaj w tym fragmencie ciekawe, autor listu do Hebrajczyków właściwie no, mówi o życiu sakramentalnym, nie tylko o Eucharystii, bo mówi również o warunkach Eucharystii, a mianowicie mówi: przystąpmy z sercem prawym, z wiarą pełnią, oczyszczeni na duszy od wszelkiego zła świadomego i obmyci na ciele wodą czystą. Aluzja do Chrztu Świętego. Bo ci mogą uczestniczyć w ciele i krwi Pańskiej, którzy zostali obmyci przez Chrystusa, włączeni w Niego przez chrzest. Ale również oczyszczeni na duszy od wszelkiego zła świadomego w stanie łaski uświęcającej.
To jest ta nasza droga, którą nam zapoczątkował Jezus. Zapoczątkował, to znaczy się, że zmierza do swojego celu, do celu, jakim jest właśnie wejście do miejsca świętego. Piękne słowo, które podkreśla najpierw, można by powiedzieć, ten wymiar wertykalny naszej komunii z Bogiem. Przez Chrystusa w Duchu Świętym z Bogiem Ojcem, ale jednocześnie to zaprasza nas również do uwzględnienia i zwrócenia uwagi na ten wymiar horyzontalny, a mianowicie mówi: troszmy się o siebie wzajemnie, aby się zachęcać do miłości i do dobrych uczynków. Jedno i drugie jest ważne. Łączność z Bogiem, komunia z Bogiem przez Chrystusa w Duchu Świętym, komunia z tymi, którzy są naszymi braćmi i siostrami w Chrystusie. I dlatego dalej mówi, żeby nie opuszczać wspólnych zebrań, jak to się stało zwyczajem niektórych. No to znamy to dobrze i z własnego życia, i z życia wielu innych, jak łatwo te wspólne zebrania, w których się żywimy Słowem Bożym i ciałem i krwią Chrystusa, zdarza się opuszczać, a to jest wielka strata. To osłabia naszą więź nie tylko z Bogiem, ale również i z naszymi braćmi i siostrami w Chrystusie. Chrystus Pan, mówi święty Augustyn, bytuje niejako w trzech wymiarach, tak można by to powiedzieć. Pierwsze, jako druga osoba Trójcy Świętej, Logos odwieczny, Syn Boży. Drugie, jako pośrednik, jako człowiek. Ten, który będąc Bogiem, zawsze był, przyjął naszą ludzką naturę. I trzecie, mówi ten wielki doktor Kościoła, Chrystus dzisiaj jest obecny jako ciało, którego On jest głową, czyli Kościół. To jest, mówi, jakby jedna osoba, głowa i ciało. Głowa w chwale, ciało tutaj, my wierni, którzy się żywimy Jego ciałem i przez to wchodzimy w komunię z Nim i w komunię z naszymi braćmi i siostrami, których Bóg nam dał.
I wtedy, jeśli tak jest, to Kościół staje się, a w Kościele każdy chrześcijanin, każdy człowiek tego ciała, staje się w Chrystusie światłem, światłością. Prawdziwą światłością w sensie dosłownym jest Jezus Chrystus. Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności. To jest jasne. Kościół nie ma innego światła, jak tylko światło Chrystusa. Dlatego ojcom Kościoła drogi był obraz, że Chrystus jest słońcem, a Kościół jest księżycem, który odbija światło. Nie ma własnego światła, odbija światło Chrystusa, ale właśnie o to chodzi, że ma odbijać. I dlatego dzisiaj Chrystus Pan w tej Ewangelii, jaką słyszeliśmy, mówi, żeby tego światła nie chować pod korcem czy pod łóżkiem, ale ma ono świecić. W Ewangelii Świętego Mateusza jest powiedziane, niech tak świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre czyny i chwalili waszego Ojca, który jest w niebie. To znaczy, żeby uznali, że te dobre czyny to jest przede wszystkim dzieło Boga. Nie nasza zasługa, ale Pan Bóg się nami posługuje. I dlatego w Chrystusie możemy być również światłem i dla innych. Święty Paweł mówi w jednym ze swoich listów, mówi, że w tym świecie zepsutym jawicie się jako źródła światła. To jest, o tym mówi ta pierwsza część krótkiej Ewangelii, jaką dzisiaj słyszeliśmy. Ale druga część mówi również, co jest warunkiem, żeby tym światłem być. Pierwsze oczywiście łączność z Chrystusem, która się objawia w wymiarze sakramentalnym, ale nie tylko. Przede wszystkim w słuchaniu, bo wiara rodzi się ze słuchania. Baczcie na to, czego słuchacie. Słuchać Słowa Bożego, Słowu Bożemu być posłusznym. I wtedy, jeśli słuchamy Słowa, jeśli żyjemy w łączności z Chrystusem, karmimy się Jego ciałem, to wtedy wypełnia się w nas obietnica, kto ma, temu będzie dodane, a kto nie ma, to nawet pozbawią go tego, czego nie ma. Kto ma, będzie dodane.
Chrystus Pan nie da się prześcignąć w hojności. Jeśli się na Niego otwieramy, jeśli, chce, jeśli słuchamy Jego słowa, jeśli karmimy się Jego ciałem, jeśli żyjemy w łasce uświęcającej, to gromadzimy sobie kapitał na życie wieczne. Do tego jesteśmy zaproszeni. To również się dokonuje w tej Eucharystii.